No, siemano. To rozchodzi się o to, że tak, zabrakło mi tematu, no i zrobimy odcinek kulinarny, czyli kleimy pierogi. I idziemy na łatwiznę oczywiście, bo żeśmy ten, Ewa kupiła gotowca, czyli gotowe krążki, które się kupuje w chińskim sklepie i ten, i z tego Chińczycy robią dumpling, czyli pierogi. <laughs> Tylko że wtedy one, jak, jak ten, jak Chińczycy je kleją, no to one się nazywają dumpling. Dzisiaj one, z racji tego, że, że klei dwóch yy, yy, żywcem z Polski, to są to pierogi. Z tym, że pierogi są ruskie. Rosja ostatnio nie jest w łaskach, no ale pierogi cały czas są ok, no robimy, kleimy ruskie pierogi. Gotowy, gotowca jak kupujemy, jak Ewka kupuje, Ewa kupuje, to w gotowcu siedzi chyba tak z pięćdziesiąt krążków, tak? No, to jest pięćdziesiąt krążków, czyli z tego wynika, że będziemy mieli pięćdziesiąt pierogów. Bo jak weźmiemy się ten waspół w zespół, no to nakleimy tych pierogów, że zrobimy chyba wszystkie te pierogi i jak ja dzisiaj tego wszystkiego nie zjem, to zostanie parę na jutro. Na jakąś okazję, nie wiem, może na lunch, może na, na, na appetizer, może na coś. W każdym razie kilka powinno zostać na, na, na jutro, no bo już to jest taka tradycja, że ja nie jestem w stanie na jeden dosiad zjeść pięćdziesiąt pierogów, ale tak w, no nie wiem, dwadzieścia siedem plus Ewa kilka, no to Ewa kręci główką.
No, ja tego nie jem. <laughs> No.
No to w tym momencie się żeśmy nie zgodzili. Ewa tego nie je. <clears throat> Bo to nie jest, aha, bo to nie jest gourmet i to nie jest, to nie ma nic kompletnie wspólnego z ten, z elegancją Francją.
No, no, no.
Tak, to są pospolite, zwykłe ruskie pierogi, które ja bardzo, bardzo lubię. Bo ja należę do właśnie tych ludzi, którzy preferują bardzo podstawowe jedzenie. I żadna francuska, żadna chińska czy, czy inna kuchnia mi nie podskoczy, bo najlepsza jest kuchnia Ewuni. Tada! I Ewunia zawsze robi wszystko naj, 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 tylko z tego powodu, że Ewa wkłada serce w to, co robi, a reszta to wkłada ten, y, y, umiejętności kulinarne, ale są to, są to wszystko umiejętności Takie przemysłowe, bezduszne. No i ma to jakiś smak, ale to nie o to się rozchodzi. No w każdym razie siedzimy już tutaj, nie wiem, o, tu pokazuje nam, że siedzimy trzy minuty, a żeśmy nakleili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pierogów. Także ten, w tym tempie to dosyć szybko nam się ten to pójdzie. I ten, i, i będziemy mieli wyżerkę w krótkim czasie. <clears throat> No, to tak, teraz chyba zrobimy sobie krótką przerwę.
I dokleimy.
Tak, nakleimy sobie trochę więcej towaru i będziemy się chwalić, ile żeśmy tego nakleili. Na razie wezmę to wyłączę. O, tak się wyłącza. To jesteśmy po robocie. <clears throat> Z racji tego, że, że z farszem się okazało trochę krótko, no to pierogów mamy, Ewa już policzyła, trzydzieści siedem, czyli taki trochę większy obiad. Bo no, nie wiem, czy to wystarczy na jutro, na cokolwiek, na, na, na appetizer jakiś, no może zobaczymy. W każdym razie yy, teraz pierogi trafią tu, czyli do gara. Będziemy gotować pierogi. No. Yy, pierogi właśnie yy, galopują w gorącej wodzie. Gotują się całkiem, całkiem sprawnie. No i w międzyczasie Ewa wysłała zdjęcie tych pierogów z ten znajomych. No i w odpowiedzi szybko dostała text message: jestem pod domem. <laughs> Czyli chętnych na pierogi ruskie jest więcej niż tylko ja, a tak, tak na siebie liczyłem. <laughs> No, okazuje się, że, że mogę liczyć jeszcze na więcej niż na siebie. <clears throat> No, w każdym razie teraz będzie wyjmowanie pierogów, które trafią na początek tu, a, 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 ten, a później na ten, na talerz. No i e, odgrzewa się już ten e, boczuś. Tak, oj, mm, czuję. Mm, jak ładnie pachnie, ojej. <laughs> Tu się Ewka cieszy.
Czekaj.
No, ale będzie wszystko pyszne. <laughs> Miam, miam. Dobra, ja ten... E, tak, wyłączamy, czy ten, czy przekładamy na talerz?
Wyłączamy i robimy talerz.
No, bez wyłączania.
No, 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 wyłączamy, wyłączamy.
Dobra, wyłączamy. Pierogi z gara na talerz. Bardzo sprytnie, zręcznie, z wielką wprawą. No, także wszystko zgodnie z planem. <clears throat> I w, i w prawidłowej kolejności.
Bo czasami przy mniejszej wprawie pierogi idą z gara na podłogę, a później z podłogi na talerz. <laughs> No ale mamy mistrza kuchni, który jest super uniwersalny. No i mistrz kuchni robi wszystko najlepiej. O, a tutaj jest boczuś.
Ja mamy boczuś.
Mniam, mniam. Wyjmij całą tą, ten może. Go, okay. Gorące jest i Ewa, Ewa ten, boi się, że się ten poparzy. Znaczy, już tam się chyba coś porobiło. No, w każdym razie boczuś mamy taki. O, proszę bardzo. Tu jest boczuś. Ze skwierczonej. Ja wiem, że tradycyjnie gro ludzi je ten ruskie z cebulką. U mnie cebulka ma bardzo złą opinię, bo ja uważam, że po cebuli to się kuli, no to nie będzie <laughs> boczusiu, znaczy nie będzie cebuli, będzie sobie bo, boczuś. Bo boczuś to jest danie to, co, to o, proszę bardzo, to jest danie. To jest danie dla dżentelmena. Ewuniu, posadź mnie. Ja teraz siadam w waszym imieniu i w swoim imieniu mówię sobie smacznego i ten, i biorę się za jedzenie.
Dziesięć dożywot, dożywocia.
I to jest będzie koniec tej zabawy na dzisiejszy dzień, która zaczęła się byle jak, a, a skończyła się całkiem śmiesznie.
Ja.
<laughs> O, a to jest obiad Ewki.
To jest mój pieróg.
<laughs> Ewuniu, nie żartuj sobie, dołóż chociaż jednego, bo ten jeden będzie się nudził.
Jest okej.
Będzie mu bardzo przykro.
Jest okej. <laughs> Jest okej. Pójdzie spać. Jest okej.
A, okej, dobra.
<laughs>
No, no dobra, no to w takim razie y, ten, y, bierzemy się za, za wcinanie, a szczególnie ja się biorę za wcinanie. No i do, do następnego.